Witam. Dzisiaj w ręce nam wpadł Torq. Torq Formax, skuter na dużej ramie. Jego bliźniacze konstrukcje, no to tam w Romecie był Romet 787, Zip Quantum chyba najbardziej popularny. No i pewnie jeszcze w wielu, wielu innych markach ten model skutera się pojawiał. Różnice zazwyczaj są w licznikach, w malowaniu, no i oczywiście w naklejkach. Konstrukcyjnie, powiedzmy, z drobnymi tam, jakimiś tam drobnymi, naprawdę drobnymi szczegółami jest wszędzie, wszędzie jedno i to samo. Dlaczego on jest u nas? Miał spawany tylny bagażnik, bo jak widzicie zamontowany kufer był obłamany, tutaj się trzymało z jednej i z drugiej. Tu za lampą jest takie wzmocnienie, tam to było ułamane, trzeba było wszystko rozebrać, spawać i potem złożyć. No niby taka robota, a poszło chyba półtorej godziny. Zacznijmy od przodu tą naszą prezentację. Przód dobrze znany. Jakie różnice mogą być w innych? Różnica może być w kole. Tu jak widzę jest trzynastka, były stosowane też dwunastki koła. Lusterka tu są akurat na żarówki, zresztą są niedostępne te lusterka, bo miały być zmienione na nowe. Są też na LEDach. LEDy też są niedostępne. Przód chyba w każdym taki sam. Prawdopodobnie te lampy mamy u nas na magazynie. Jakby ktoś potrzebował, to jeszcze są. Akurat w tym modelu nie widać wycieku zawieszenia. Nie widać wycieku z zawieszenia. Jest sucho. Aż dziwne. Aż dziwne. Koło jest trzynastka, tak, trzynastka. 130 na 60. 130 na 60 na 13. Spotyka się 130 na 70 na 12, czyli powiedzmy, że obwód jest taki sam. Felga jest mniejsza. Ten model akurat ma zrobione, no, fajny wynik. 11 777 kilometrów. I jak przeprowadzimy go 100 metrów, to będzie miał jeszcze 700 metrów. Co tutaj? Kierunkowskaz lewy, prawy, kontrolka światła drogowego, czyli tak zwane długie, wskaźnik poziomu paliwa, prędkościomierz z przebiegiem razem, włączniki, Krótkie, długie. W niektórych modelach jest jeszcze mruganie, tutaj nie ma. Kierunki, prawy, lewy, klakson awaryjne. Z tej strony nie ma włącznika świateł, czyli ten model po odpaleniu od razu ma włączone światła. Możemy sobie jedynie zmienić na mijania i drogowe, czyli tak zwane krótkie, długie. No i tutaj rozruch. Z przodu hamulec tarczowy, z tyłu bęben, schowek pod kierownicą, schowek tutaj. Te modele mają duże schowki. Już w którymś odcinku mówiłem, że trafia się tutaj jeden wielki taki schowek. W Granderach chyba był taki wielki, jak dobrze pamiętam. W dwusuwach jest tutaj zbiornik na olej do dawkowania. Tu jak widzimy, pan sobie wozi różne, różne pierdoły. Ten telefon to jest mój. Portfel. W portfelu nie ma nic, tylko dokumenty od skutra tam są. Bo mówiłem panu, jak go odbierałem, że portfel zostawił. No to mówi, że tam tylko dokumenty są. Pan sobie dołożył nóżki dla pasażera. Nie wiem, czy jeździ z pasażerem, z pasażerką. Silnik. No taki widać normalnie używany. Plastiki. No tutaj nie, to nie rysa. Myślałem, że rysa to naklejka. Plastiki powiedziałbym, że w dobrym stanie, tak wizualnie niczego za bardzo nie brakuje. Śrubki są, czyli mocowania są z jednej i z drugiej. Mogę coś się wypowiedzieć tutaj o tyle. Ktoś chyba wymieniał żarówkę, próbował się dostać do lampy, albo coś tutaj innego było kombinowane i są urwane dwa mocowania lampy. Lampa trzyma się na tych dwóch śrubkach no i tutaj jest też złapana. Tu są jeszcze dwie śrubki. Tu jak widzicie już jest pęknięte, a tak to ona by sobie opadła. Kuferek. Kuferek. Dlaczego to się złamało? No pewnie z obciążenia. Pan jest budowlańcem. No betoniarki chyba tu nie wiózł, ale coś ciężkiego musiało tu jeździć. Bo kuferek jest z płytą, czyli teoretycznie powinno dać się go wypiąć. Otwierając zamek, przyciskając, tu się otwiera zamek i powinniśmy go wysunąć do góry. Niestety jest przykręcony na dwie śrubki.
Tutaj o te śrubki, to są te śrubki, bo chyba połamały się te uchwyty. Skuter w miarę żwawo idzie, taka typowa 50. Nie ma tutaj za wiele zalet, nie ma tutaj za wiele wad. Jak na swój przebieg, czyli na ponad 11 tysięcy kilometrów, bardzo, no nie może, nie bardzo, ale ładnie wygląda, ładnie wygląda. Dzisiaj nagrywałem też drugi odcinek z innym skuterem, z przebiegiem, nie wiem, 4 czy 5 tysięcy kilometrów. W takiej lekkiej, lekkiej agonii był. Tu już pokazywałem wlew paliwa, jak w każdym, jak mówią na ten model. To jest model QT4. Niektórzy też używają GY6 od modelu silnika. Tutaj połamane, bo akurat ściągałem cały tył, no to dużo takich właśnie połamanych elementów jest. Ktoś nie wiedział, jak rozbierać, to rozbierał jak umiał. No a to się wiąże z jakimiś tam ubytkami. Z tej strony tak to się prezentuje. Hamulce wystarczające, może szału nie ma, ale wystarczają. Podejrzewam, że tutaj nic nie było robione w tym skuterze, ani z hamulcami, ani z czymkolwiek, wiecie, z takich zabiegów serwisowych. Ten skuter był u nas, pan mówi, że 2 lata temu, sprawdziłem, był 3 lata temu. Teoretycznie pan olej zmienia sobie sam. Zmienia sobie sam i ten skuter po prostu jeździ. Jeśli chodzi o firmę Torq, też mogę coś się wypowiedzieć. Bardzo fajnie mi się z nimi współpracuje. Mają duży asortyment części. Właśnie jestem w drodze do paczkomatu, żeby odebrać od nich przesyłkę z częściami do innych skutrów. Z takich ciekawostek na sam koniec. Wczoraj wybrałem się na jazdę testową, no i niestety wróciłem, bo skuter zaczął przerywać, szarpać. Zadzwoniłem na konsultację o 18 do pana. Pytałem, czy tak było. Mówi, że tak było, on tak sobie jeździ, ten skuter sobie tak szarpie. Pytałem, czy to zrobić. Mówi, że jakby się dało, to proszę zrobić. Okazało się, że świeca była do wymiany i fajka. Po wymianie świecy i fajki skuter normalnie równo, bez żadnego problemu się przemieszcza. Już nie szarpie. Moment, spróbujemy może odpalić. Ciekawe, czy się uda jedną ręką. No fajnie. Fajnie. Patrząc na przebieg i na taki stan wizualny i techniczny, bardzo fajnie się go prowadzi. Nie jest taki, wiecie, wybity, nie rzuca go, idzie gładko. Przednie zawieszenie można by było tam zaglądać, bo wydaje mi się, że albo nie ma oleju, albo już jest spracowany ten olej. Można by było wymienić i on by dopiero zaczął tak pracować, powiedzmy, jak skuter z przebiegiem 5000 km, 4-5, bo ani nie przenosi napęd drgań, ani to zawieszenie jakoś tak na prostej drodze, tak się, wiecie, idzie równo, nie trzeba nim lekko korygować, jak co niektórymi, jak jest wybite łożysko główki ramy, albo jakieś takie inne historie. O, chyba wszystko. Subki, lajki, komentujcie. Powiem wam tak szczerze, że jakbym miał takiego skutera do kupienia, to bym kupił, bo naprawdę jest w fajnym stanie. Tyle od Adasia. Trzymajcie się zdrowo, na razie.